Cześć, witam was wszystkich serdecznie na moim kanale Golden Maniek, witajcie! Dzisiaj jest nad Tamizy. Oj, powiem wam, stęskniłem się z nad Tamizą. Tamizę już macie tam, o, z tyłu za mną, za plecami jest Tamiza. Po tym ostatnim wypadach na te guzikowe pole mam chyba alergię na te kalesoniaki, więc postanowiłem się zrelaksować dzisiaj nad Tamizą. Podobno woda uspokaja. <laughs> Także ja dzisiaj wyskakuję nad Tamizę, a znaną wam już dobrze miejscówkę. Byłem już tu wielokrotnie i z Odynem, i z Markiem, i z kilkoma osobami, i z Mariuszem Gratkowskim, i z paroma osobami już byłem na tej miejscówce. Także tutaj sobie wyskoczę na tą miejscówkę, zrelaksować się, pochodzić. Zobaczymy, co dzisiaj wpadnie. Postaram się wam to pokazać, więc ja was zapraszam do oglądania. Hejka! Nie wiem, czy to jest jakaś klątwa guzikowa z tamtego pola, czy co, bo jak na razie znalazłem dwa kalesoniaki, sześć jakichś monetek współczesnych. No i kolejny guzik wyszedł. Tym razem taki militarny. Już takie guziki u Dawida na polu to wychodzą po 5-6. Mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni, bo woda dopiero zaczyna powoli schodzić, więc brzeg się odsłoni i może zacznie coś wychodzić konkretnego. Zobaczymy. To dopiero początek, więc lecę dalej. Dzisiaj jest ze mną też Tomek, który tam rutusikiem walczy na tej miejscówce. Nie wiem, co on tam wykopał, bo idzie troszkę za mną. Ale ja znalazłem obraz. Ciekawi jesteście, co jest na tym obrazie? Już wam pokazuję. Sam jestem ciekaw, co tam może być na tym obrazie. Pęk! Uwierzycie w to? Zdjęcie Golden Mańka nad Tamizą. No jest po prostu niewiarygodne znalezisko. <laughs> Mam nadzieję, że wam się też podoba takie znalezisko. Lecę dalej, trzymajcie się, hejka. Pamiętacie tą moją miejscóweczkę? Zbliżam się do niej powolutku, no i tutaj przechodziłem sobie tak na szybko i znalazłem monetkę, a raczej to, co po niej pozostało. Pamiętacie z poprzedniego odcinka, jak wyciągnąłem dwa razy Rose Farthing Charlesa pierwszego, no to tutaj jest, zobaczcie, też ta moneta, tylko co z nią czas i woda zrobiła, to jest normalnie sitko. Ta moneta jest o wiele grubsza, ale sami widzicie, co Tamiza z nią uczyniła. Ja wiem, że to jest ta monetka, bo widać tutaj szczegóły, widać tą koronę, No także mówię, no znalezisko fajne. Szkoda, że niestety ząb czasu na nią zadziałał i zostało z niej tylko taki ochłap. Ale monetka cieszy, bo jest to 1600 któryś tam rok, także ja tam się cieszę. Lecę dalej. A zaraz przy tej monetce kolejny gruby kaliber, pojedyncza sztuka dzisiaj. Dzisiaj pierwsza nad Tamizą. Zobaczcie. Wielka świnia. Ale ona robi chlup do wody. Leciała. No powiem wam tak, długo nic nie wychodziło, ale w końcu coś się udało wykopać. Tym razem jest to taka ala tarcza, czy coś w tym stylu. Musiała to być jakaś nabijka. Ciekawe, czy miała jakieś, tu na pewno miała jakieś pewne zdobienia, ale to wszystko z biegiem czasu zeszło. Także no coś takiego, coś dziwnego. Krążę tutaj cały czas. Na razie same tylko współczesne. O, nic starych, żadnej baby na wózku. Odyn wszystkie powybierał. <laughs> Muszę jakąś skargę zażalenia do niego złożyć, żeby wrócił mi. <laughs> No, takie coś, taka pierdółka. No, zobaczymy, co jeszcze wyskoczy. Dawno nie było szklanej kuleczki wypatrzonej na oko. Tym razem jedna dzisiaj wpadła. Dzionek zaliczony. Kolejna do kolekcji. A ta taka piękna, z takim niebieskim czymś w środku. Jak to było? Kulo, kulo, coś tam. Dobra, Mariusz, nie wymyślaj. A coś było z kulą jakąś. <laughs> Jakaś rymowanka. Dobra. No i koło karpia znalazłem też w zasadzie żubra. Widzicie, tu był karp, tu był żubr, czyli cały zwierzyniec. Ale tutaj w tym dołeczku wykopałem plombę. Powiem, fajna ta plomba. Z takim ala wiatraczkiem tutaj z tyłu, czy latarnią. Nie wiem, co to jest, wiatrak czy latarnia. Tu mi już ciężko stwierdzić, co to dokładnie jest. No i z tej strony jakieś były zdobienia. Także no ciekawa jakaś plomba. Chyba że to jakaś moneta. Nie, raczej plomba. No, coś takiego. No mówię, coś pomału zaczyna wychodzić. Jest bardzo dzisiaj niski stan wody. Cieszy to, bo widzicie, o, przeważnie jest, no nie wiem, tak można powiedzieć dotąd, to tak. Dzisiaj jest bardzo niziutki stan wody, więc krążę tutaj, póki ta woda jest jak najniżej. Do następnego. Tym razem trafiła się monetka godna pokazania z dwugłowym orłem.
Zobaczcie. <laughs> Mówię, kurde, jakaś zagraniczna w końcu. 1997 rok. Chyba jakaś ruska, no bo jaka to może być, nie wiem. Proszę. Coś takiego. <laughs> No, jakaś zagraniczna dzisiaj wpadła, chociaż coś innego wartego pokazania. No, lecę dalej. Haha, powiem wam tak, już się morda cieszy, bo mam sreberko. I to nie byle jakie. W tamtym odcinku był George IV. Tym razem trafił się George III, tak zwany bullhead. Może go przemyję, może będzie bardziej widoczny. No tu jest jego facjata. I albo to jest sześciopensówka, o widzicie tą mordę wielką. Albo to jest sześciopensóweczka, albo to jest jeden szyling. Teraz, no nie mam pojęcia, na pewno to sprawdzę w domu. Ale jest to srebro obrośnięte niestety, o kurczę. Widzę, że już woda zaczyna przybierać. No, także monetka, nie wiem, który to rok. Może tu coś chyba widać? Jest, widzę datę. 1820 roczek. <laughs> Jest, sreberko z Tamizy. A myślałem, że ten dzień się skończy bez sreberka. Jak w czwartek, a tu bang! Jest, jest, baby. Cieszę się ogromnie. W tamtym tygodniu George IV. Znaczy w tamtym tygodniu, w czwartek George IV. Teraz George III. Bullheadzik. Pięknie. No, lecę jeszcze. Godzinka mi została. Może coś jeszcze wyhaczę. No idę sobie tak brzegiem, idę. I kolejna monetka wyskoczyła. Niestety porośnięta jest. Chociaż po brzegach tutaj coś widać, jakieś napisy. Mam nadzieję, że uda się coś w domu odczytać, co to za monetka. Może jakiś George. Może jakieś half penny, one penny. Chust wie. No, także jest coś takiego. Może jak to wyschnie, to odpadnie ta korozja. I uda się ustalić, co to za monetka. No ale coś zaczyna wychodzić. Widzę, że znalazłem może jakiegoś małego hotspota. No zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Już powoli kończę i można powiedzieć na zejście trafił się jeszcze chyba jakiś... Kurde, gdzie te rękawiczki uciekają, jest tak straszne wietrzysko, że nie wiem, czy ten filtr na ten mikrofon coś da, ale zobaczcie, no taki to się tokenik trafił. Z jednej i z drugiej strony coś jest free play, coś takiego, machine, nie wiem, ale jakieś maszyny do grania, coś w tym stylu, jakiś token do gry. No ale ciekawe, ciekawe znalezisko. Kolejne dzisiaj. No dobra, mamy tokenika kolejnego. <laughs> Zobaczymy, no idę już powoli do drabinek, także zostało mi jeszcze z 20 minutek. Zobaczymy, czy jeszcze coś wyskoczy, jak coś, to się włączę, a jak nie, no to już widzimy się na podsumowaniu w domku.
Cześć, witam Was wszystkich. Ja już jestem w ogródeczku. Pomyłem fanty, więc zrobię teraz takie szybkie podsumowanie, co dzisiaj udało mi się pokopać. Chodziłem też około 4 godzinek, także cieszę się ogromnie, że mogłem sobie dzisiaj wyskoczyć na Tamizę. A co wyszło, zaraz zobaczycie. Wiadomo, nie wszystko nagrywam, nagrywam te fajniejsze znajdki śmiecia. <laughs> Każdego śmiecia oczywiście nie będę nagrywał, także zobaczycie, ile tego wyskoczyło przez ten czas. No i co, no, zapraszam Was do podsumowania. To zaczynamy, no, standardowo zaczynamy od śmieciurów. Tutaj macie blaszki, pierdółki i innego rodzaju śmieciury. To jakaś kula kolejna wyszła, no to są takie śmieci. Nie wiem, co to za materiał, także tutaj nie wiem. Ołów, oczywiście parę gram ołowiu wpadło. Tym razem miałem żniwo, jeśli chodzi o miedziane blaszki, rurki i innego tego typu. Wyskoczyło tego naprawdę parę gram też. Tych różnych takich blaszek, takich nabijek. Nie wiem, co to jest, jakiś pierdółek, podkładeczek. No jest tego troszkę, tu jakieś odkutki wyskoczyło. Jakieś takie miedziane, tu coś było chyba kiedyś jakąś klamrą. Dobra, odważniki wędkarskie, czy tam coś takiego. Wyskoczyło 2, 4, 5, 6 takich większych ołowianych kotletów, guziki. No, tym razem tylko 4. Nie pobiłem rekordu z guzikowego pola, ale cieszę się ogromnie, że tylko 4, bo jak już na nie patrzę, to mam alergię. Do tego ten militarny guziczek. Tutaj chyba jakaś wpinka do mankietu była albo coś w tym stylu. To mogło być kolejną jakąś zabawką, jakimś ala krzesełkiem. Tu też jeszcze guziczek, kolejny taki okrągły. Ta tarcza, no to widzieliście ją na filmiku. Tutaj się nic już nie uda ustalić, co to może być. Jakiś łańcuch od krowy morskiej czy konia morskiego, nie wiem. <laughs> Coś tu było. Albo jakaś może do kłódki, czy coś w tym stylu, nie mam pojęcia. Kulki, no to kulkę widzieliście jedną, jak nagrywałem. To nie wiem, to jest chyba kamyszek, ale tak ładnie wypolerowany, już wyglądał jak kulka, więc go wziąłem. Ten biały też tak mi się podobał, więc go też wziąłem. Zaraz Wam też oczywiście pokażę, może zrobię takiego na koniec, ile mam tych wszystkich kulek szklanych, takie podsumowanie. No i monetek. Monetek wyszło 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 18 monetek, z czego no tu współczesne monety, które widzieliście na filmiku, no to jest ten Rose Farthing, który jest niestety tak wytarty jak sito.
No ale moneta z 1600 swoje przeżyła. 1 cent, plomba. Plomba jest nie z, co ja mówiłem, Boże, z młynem, tylko z latarnią. Z drugiej strony widnieje cyferka 3, także coś takiego. Token jakiś do gry, postaram się jeszcze dać może opis, jak mi się uda, jak nie, to taki tokenik. 1 rubel, tak, rubel z 1997 roku. Sreberko, bullheadzik. Bullheadzik, no niestety widzicie, jest tak porośnięty. Jest to na pewno srebro, ale muszę jakiś płyn kupić do czyszczenia srebra i to jakoś może zejdzie, bo ciężko cokolwiek z tym zrobić, jest tak porośnięty. 1820 George III bullheadzik i jest to 1 shilling. No i moneta przedostatnia, która była dla mnie zagadką. Powiem wam, myślałem, że to jest jakiś George. Myślałem, że to jest jakiś George one penny albo half penny. Okazało się, ta moneta okazała się być tokenem. Tutaj z tyłu widnieje, tutaj ciężko jest, widnieje butelka i wokół tej butelki jest fajny napis. Jak się go przetłumaczy na polski, no to wychodzi coś takiego jak więcej handlu i mniej podatków. No, taki napis był tutaj na otoku. Później wstawię wam lepsze zdjęcie, jak ta moneta wyglądała w ładnym stanie. A z tej strony widnieje gościu trzymający kotwicę, oparty o kotwicę w ten sposób. Napis tam, Boże, nie pamiętam. Dobre, dobre do starej Anglii, coś takiego w przetłumaczeniu. No, także fajnie, buteleczka, kurczę, fajny napis. Więcej handlu i mniej podatków. Ale moneta zniszczona. Nie wiem jaka data, ale wstawię wam informację, którą znalazłem w internecie. Zobaczycie na screenshocie takim. No, to tyle. A ja zaraz wam pokażę podsumowanko jeszcze, ile mam tych wszystkich kuleczek, abyście zobaczyli. Sam jestem zdziwiony. Znaczy, sam się jeszcze zastanawiam, ile tego jest. Dobra, koniec, bo to zrobiło się dość długie podsumowanie. No i tu macie rzut oka na moje zdobyczne kuleczki. Zobaczcie, tyle tego wyszło. Tutaj jakieś tam pierdółki jeszcze szklane, koraliczki. Także kolekcja się już powiększa. A ja się z wami żegnam. Jeśli wam się podobało, oczywiście nie zapomnijcie zostawić jakieś pierdoły, zalajkować, skomentować i zostawić suba, aby być na bieżąco. Pozdro.